Hej, cześć i czołem, ja nazywam się Kerlika, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Project Zomboid. Tutaj mamy tak, deski, dużo desek potrzebujemy, więc sobie je zbierzemy. Zaczniemy od razu z grubej rury, będziemy po prostu tworzyć to, co mamy. Nasza postać jest w chwili obecnej dosyć zmęczona, ponieważ praktycznie od rana pracowaliśmy. A w związku z tym no, będzie raczej ciężko coś zbudować. Ale zrobimy sobie ścianę. Na razie zrobimy front. Tutaj jeszcze tył wykorzystamy później. Pytanie, jak dużo chcę miejsca tutaj, ale może tyle wystarczy. Zrobimy sobie od drogi. Dobra, jak to idzie w ogóle? Dobra, w ten sposób. Ok, zrobimy odtąd może. Nie, nie. Odtąd. Dobra. I tak będzie powstawać nasza ściana. Chyba przerwałem robienie tej ściany. Super. Niestety to będzie tak wyglądało. Będziemy robić po 4 ściany, ponieważ nie będziemy mogli nawet tyle drewna udźwignąć. Ale z tego co widzę na przyspieszeniu, bo ja kiedyś grałem na multiplayerze, głównie tam z Amshotem, z Pandą i jeszcze znanym. I jak my graliśmy na multiplayerze, to tam nie można przewijać czasu. A widzę, że z przewijaniem czasu to trwa po prostu strasznie szybko. Jest o wiele przyjemniejsze budowanie tutaj tych fortyfikacji. Okej, tu już nie mogę. Jesteśmy zmęczeni i znaczne zmęczenie. Dobra, zrobimy sobie tak. Prześpimy się. Powiedzmy 6 godzin. Co trochę sobie rozregulujemy tutaj sen, ale trudno. W chwili obecnej tak pracujemy nad naszą bazą, więc to nie jest aż tak istotne. Mamy burczenie w brzuchu, więc sobie zjemy może jedną paczkę chipsów. Mamy dwie deski. Póki co możemy wywalić siekierę.
Dobra, mamy wszystkie deski. Czy coś jeszcze możemy wywalić? Chyba piłę, bo też jest nam zbędna. Wyrzucimy ją tutaj. Okej. Będziemy może budować od tej strony tę ścianę. Co? Ja zobaczę jeszcze w opcję, czy jestem w stanie ustawić przyspieszenie czasu pod jednym przyciskiem, żeby po prostu to fajniej mi szło. Do tyłu, pauza, przyspieszenie czasu F4. O, niestety nie mogę. Ewentualnie zaraz weźmiemy sobie jeszcze raz. I przyspieszenie czasu razy. A, dobra. Jest tak ciemno, że mało tu co widzę. Okay, mamy jeszcze jakby taki pierwszy płotek. Ok. Ten płot będzie aż w sumie do rzeki. Niestety tak musimy to zrobić. Nie ma nawet innej opcji, żeby było inaczej. Skończyły nam się gwoździe. Jep. Problem jest taki, że właśnie może być za mało tych gwoździ. Będziemy musieli łazić i szukać kolejnych. Zrobimy sobie trochę miejsca, więc w tym momencie ustawimy już. Ok, jest dotąd. Ok. Już mamy część tego płotu. Dobra. Jak nasze bieganie. No, jeszcze sporo, ciche chodzenie też sporo. Buduj. Ściana. O, akurat mamy tyle drewna teraz, że to nie będzie problemu z budowaniem tego.
I tutaj będziemy mieli spokój względny. Ponieważ jesteśmy na takich obrzeżach, gdzie zombie nie ma nawet. Okej. Średnio to nam schodzi pół godziny na zrobienie jednej części. Czyli 5 ścian. Okej. Problem jest też taki, że ja robię te ściany, a na dobrą sprawę ja muszę przeczytać książkę. Od stolarstwa tom 4, a my tego cholera nie mamy. Doświadczenia nam leci jak krew z nosa w tym momencie. Więc wyruszymy. Część płotu już mamy, więc jest spoko. Dobra, idziemy pod siekierę. Jest, dobra. Naprawimy ją. Dobra, mamy ten klej do drewna, on się wolno zużywa na szczęście. To ładnie wygląda teraz. Ale wyruszymy sobie rano. Może zrobimy też jakieś zapasy żarcia, bo mamy tego niewiele. Pośpimy sobie jeszcze powiedzmy 5-4 godziny. Może być. Weźmiemy tę torbę, którą tu mamy. I idziemy na poszukiwania. Gwoździe nic nie ważą, więc sobie zostawimy. Nie bierzemy nic do jedzenia, bo całe jedzenie sobie znajdziemy gdzieś tam na mieście. Przestaniemy używać siekiery. Czy coś jeszcze potrzebujemy ze sobą zabrać? Może napełnimy mu butelkę wody tylko. Ciekawi mnie, ile zombiaków spotkamy po drodze. No trochę płotu już zrobiliśmy. Tutaj jeszcze zrobię zaraz wejście, drzwi i tak dalej, ale musimy znaleźć tę książkę. Od stolarstwa poziom 4.
Który mamy dzień? 24 lipca. Miejmy nadzieję, że tym razem nie zginiemy. Będę starał się już jak najbezpieczniej grać, żeby nie wpakować się w jakieś niepotrzebne kłopoty, bo chyba jestem od tego specem ostatnio. Grupki zombie się tu kołem kręcą i strasznie szybko się męczymy. No niestety, kondycję tak łatwo nie jest rozwinąć. Ona nam też rośnie jak nie powiem co. Jakieś zombiaki. Może skierujemy się w dół. Jakoś mało tych zombie, póki co. Tu byliśmy na 100%. Bieganie może sobie nabijemy teraz. Jesteśmy szybsi niż światło. Ciekawi mnie, jak będziemy biegać na maksymalnym poziomie. To może być fajne. Tam jest półka z książkami, ale tam jest zombiak, więc nie będę ryzykował. Tu też prawdopodobnie byliśmy, bo leżą jakieś trupy, ale może sobie tu wejdziemy. Co my tu mamy? Drut. Ten drut może się przyda. Schowamy go sobie. Kanister na benzynę to też potrzebujemy. Węgiel drzewny. Ten wobler sobie wezmę. Grupki zombiaków są, no nie powiem. Chipsy. Ryż. Jeszcze świeży jogurt to sobie zjemy. Na górze zauważyłem, że nigdy nie ma książek praktycznie, więc nawet nie wiem, czy jest sens zwiedzać górę. Dobra, bierzemy wszystko, co się da. Najbardziej to mnie ciekawi. Najbardziej to by się przydał chleb albo jakiś coś takiego, żeby mieć właśnie... Żeby móc robić jakieś kanapki, hamburgery i tak dalej.
Toki. A, nic nie ma. Jest węgiel drzewny często, ale nie wiem, czy do czegoś można wykorzystać ten węgiel drzewny. Jakiś zombie ominęliśmy. Coś się wydarło, ale... Dobra, to też prawdopodobnie byłem, bo jest otwarte. Tom drugi. Te książki też bierzemy, bo one fajnie działają na nudę i stres. Wow, co ja tu zrobiłem? To jest jakaś dziwna weranda. Okej. Czasopismo działkowca, to mamy przeczytane. Czajnik. Weźmiemy czajnik, chyba nie mamy czajnika. Butelka wody może się przydać. Napełnimy butelkę wody. Gdzieś tam słyszałem w tle strzał. A co za tym idzie? Zapewne wyskoczy pełno zombie. Tą torbę też weźmiemy. Tu mamy jakiś duży budynek. A co w tym budynku znajdziemy? Książek nie ma. To wygląda na to, że albo też byłem, albo to jest tak splądrowane, że... Z tego, co przeczytałem, to twórcy wprowadzili tutaj dużą losowość, przynajmniej jeśli chodzi o budynki, ponieważ z tego, co wyczytałem, to właśnie każdy budynek jest jakby inny i może się w nim znajdować albo zombiaki, albo coś takiego. W związku z tym, że tu są zombie w tym budynku, to może jest tutaj coś cennego. Jest latarka. Latarka nie jest koniecznie cenna, ale... Skrzynie. Ma jakiś klucz.
Pudełko gwoździ. Drut. Coś była jakaś książka, stolarstwo. Ach, tom pierwszy. Surowy kurczak, czekolada, popcorn, puszka solonej wołowiny. Niestety stolarstwo tom pierwszy. Kurczę. Sorry, ale nie jestem zainteresowany walką z wami dzisiaj. Stawianie pułapek. Dobra, weźmiemy. Weźmiemy te dwie książki. O, tu chyba widziałem pana zombie. Okej. Ale te wszystkie rzeczy bierzemy tutaj. Kompres chłodzący, to może się przydać. Płyn do zmywania. Zgniła baranina. O, tu jeszcze jest. Bo ciebie to nie widziałem. I one się tu już dobijają. Wybieracz, to nas też nie interesuje. Witam panią. Czy one się tu wbiły? Holy fuck. Coś masz? Nic nie masz. Młotek. Żarówka. Elo. A, jak nasze bieganie. No powoli, powoli, powoli będziemy mieli worek na śmieci i bateria. Dobra, generalnie sobie jeszcze pochowamy te rzeczy, co my tutaj wzięliśmy do schowka. Uuu, goni nas. Siema ziomek. Nara ziomek. To wygląda, jakbyśmy byli, albo one się tam dobijały. W związku z tym, że jestem zainteresowany praktycznie każdym budynkiem, to musimy ich pozabijać. Nara. Dobra, tu nie ma nikogo. Części elektroniczne, butla z gazem. Cholera, ta butla z gazem. Zastanawiam się, do czego one służą. Pudełko spinaczy.
Swoją drogą. Potrzebujemy takie rzeczy jak klamka i zawiasy. Ponieważ będziemy potrzebowali zrobić własne drzwi, a do tego oczywiście potrzeba jakichś tam narzędzi, prawda? I surowców. Więc te wszystkie klamki i zawiasy sobie jeszcze pozbieramy. To wygląda jak taki budynek, na który najechało dużo zombie. Ale oczywiście jest nagle jakiś pusty. Dobra, wszystko chowamy do torby oczywiście. Sól. Pistolet nam niepotrzebny, sos pomidorowy możemy wziąć, czerwone wino, a co tam? Dobra, widzę, że już nie mamy powoli miejsca. Ocet. Zjemy sobie kawałek ciasta. A, to na zewnątrz, dobra. O, to duży chyba kawałek, bo się najedliśmy. I mamy jeszcze górę. Dobra, widzę, że te wszystkie rzeczy są ciężkie jak cholera. Klamkarz tyle waży? What the fuck? Ciekawi mnie historia tego domu, bo patrząc to mamy rozbitą szybę na górze. Co jest możliwe, że jakiś zombie popełnił jakieś samobójstwo i wyskoczył. Gotowanie tam jest stolarstwo tom czwarty, to czego szukaliśmy. I czyżby nie, czyż nie cudownie. Dobra. Nawet gotowanie tom czwarty, patrzcie. Fajnie, fajnie. I stolarstwo tom drugi, to jest niepotrzebne. Okej. Dobra, weźmiemy sobie torbę turystyczną jako dodatkowy. I tak. Wrzucamy tam pierdoły. Chociaż nie, siekierę to ja sobie zostawię zawsze pod ręką, żeby mieć. Ponieważ, no cóż, to będzie niefajne. Jak będę musiał się uzbroić, a zombiak mi wyskoczy nagle. Dobra. Co, dobra, bierzemy to stolarstwo i gotowanie. Czyli mamy to, po co przyszliśmy.
Wystraszył mnie, wiecie? To zajebiście mnie wystraszył. A nie wiem, po cholerę ja wchodzę do łazienki. Dobra, idę stąd. Mam wrażenie, że to jest jakiś sygnał dla mnie, żeby dać sobie spokój. Ale jeszcze potrzebujemy przeszukać kilka domów. Nie podoba mi się ta dzielnica, bo to jest strasznie wszystko ciasne i połączone ze sobą. Tu byliśmy, nawet kojarzę ten moment. Ale raczej to był chyba początek. To był jakiś klucz, blacha do pieczenia. Na pewno był jakiś początek. Weźmiemy sobie te rzeczy. Tu nic nie ma więcej. Gotowanie, stawianie pułapek, działkowiec to mamy. Na górę nie idę. Tutaj jest łazienka. W łazience coś leży. Tu byliśmy. Tu kurczę, są porozwieszane przecież zasłony, więc tu byłem na pewno. Torba podróżna. Olałem torbę podróżną? One są najlepsze. Weźmiemy ją. Bo one mają najwięcej pojemności, 22. Tutaj może być coś cennego. A, to bieganie powoli nam wzrasta. Dobra, wygląda na w miarę bezpiecznie. Wędkarstwo tom pierwszy, ale to mamy przeczytane. Łapka na myszy kolejna. Kotlet wieprzowiny i masło, garnek, cukier. Weźmiemy sobie cukier. Chipsy. Dobra, co jest jeszcze tutaj? No, mamy naboje. Jezu, jak się ukrył. Za ścianą skurczybyk. Dobra, tu nic więcej nie ma.
Tak na dobrą sprawę, chyba z poduszek można zrobić materac. Ale na razie chyba sobie to darujemy. Idziemy z tego domu. Tam widzę taki duży domek. Czyścimy sobie drogę. Cienie do oczu to nam raczej się nie przyda. Widzę, że tam wskakują. Dawaj. Tam jeszcze się dobija. O, tu wyskoczył koleś. Siema. Coś się zbagował ten zombiak. Kolejna kawa. Zrobiłem sobie któregoś dnia kawę. W kiblu to nic nie ma. To jest pianino. Mam wrażenie, że tu byłem. Dlatego też oleję ten budynek. I zobaczymy jeszcze ten budynek. I tu są jeszcze jakieś garaże. Czasopismo, elektronik. Okej. Poszło na śmieci jakieś młotki. Młotków to jest od zarąbania. Holy fuck. Kanister na benzynę. Drut. Deska. Tu byłem. Bo szkło jest jakby usunięte z framugi, więc tu na 100% byłem. Tu nie wiem, czy byłem. Tu się dobija jakiś zombiak. Gdzieś. Olejemy to. Książka, notes. Kij golfowy. Chipsy. I czereśnie. Zjemy sobie te czereśnie na drogę. One niewiele zmniejszają głodu, ale... Jeszcze tutaj jest dół. Tu kolejne garaże. Tu też mam wrażenie, że byłem. To jest możliwe. Patrząc na to, że zombiaki tam leżą. Gąbka? Gotowanie tom piąty. To już w ogóle będzie masakra. Z tym gotowaniem. Tu byłem, bo jest pięknie oczyszczone. Tu pozabijane zombiaki. Elo. Tu nie byłem.
Tu nie byłem, bo są gwoździe, a ja z reguły zbieram gwoździe. I tu też nie byłem. Nic ciekawego tak naprawdę. Po raz kolejny. Znowu ktoś mnie atakuje SMS-ami. Chleb. Jest białe wino i kotlet z wieprzowiny. O Jezu. Chyba ci mi teraz spamował. Dobra, tak naprawdę możemy stąd spadać do naszej bazy. Także powrót ja pominę. I wydaje mi się, że widzimy się po prostu w następnym odcinku, ponieważ ten odcinek ma już prawie pół godziny. I co? Także trzymacie się, mówi dla was Kerlik. Hej!